Czasami pragnienie, które wydaje się nie urzeczywistniać, zaczyna frustrować, a raczej zaczyna frustrować jego brak. Pojawia się wtedy zwątpienie we własne możliwości, w skuteczność działania, w sens dążeń. Zaczynasz szukać nowych metod, zaczynasz szukać nowych kursów, zaczynasz czytać nowe książki, e-booki, słuchać nowych podcastów. Ale warto uświadomić sobie jedną bardzo ważną rzecz. Każde pragnienie w pełni może się spełnić. W rzeczywistości, jeżeli coś się nie realizuje, to tak naprawdę jest to odstępstwo od, od naturalnego porządku rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że kreacja już jest zakończona, zakończona w momencie, kiedy ty oddałeś, oddałaś energię e, rzeczy, którą chcesz mieć, swojemu pragnieniu. Warto zrozumieć, że to, czego pragniesz, nie tylko może się urzeczywistnić, ale ono już się właśnie urzeczywistnia i choć może być to trudne do przyjęcia, gdy pojawi się z twojej strony silna i świadoma decyzja, ja tego właśnie chcę, oznacza to, że większość kreacji, większość tego procesu już została wykonana. Całe wcześniejsze filtrowanie, nadmyślanie, skupianie się, przemyślenia, to wszystko stworzyło tą rzeczywistość wibracyjną twojego pragnienia. Może nie ma jeszcze formy fizycznej, może nie da się jeszcze tego dotknąć, poczuć, nie możesz tego czegoś przytulić, nie wiem, wydać w sklepie, posmakować, ale jego wibracja już istnieje. Ono jest jako forma wibracyjna i jedyne, co pozostaje tobie do zrobienia, to uzyskanie z nią po prostu zgod- zgodność. To uzyskanie z nią zgodności, czyli tego tak zwanego alignment. Ten ostatni etap, w którym wszystko stanie się widoczne i namacalne, jest naprawdę bardzo blisko. Wystarczy się odprężyć, zaakceptować, e, zgodzić się już na przyjęcie tego, wbić sobie do głowy, że to już jest gotowe, a jedynie teraz odbywa się proces dostrajania energii. Gdy się czegoś pragnie, czy to partnera, czy to samochodu, czy to domu, czy pracy, czy pieniędzy, a nie widać jeszcze efektów, to naturalna reakcja, twoja naturalna reakcja, no to pewnie na to, co widzisz, jest to, że po prostu tego nie ma, że tego brakuje. Wychodzisz z braku, wychodzisz z nieobecności. Dobra, nie mam tego, o Boże, co się stanie? Natomiast już wiemy, że to wibracyjnie istnieje. To tylko logiczny wniosek umysłu przyzwyczajonego do oceniania rzeczywistości przez zmysły. Tak, przez oczy, wzrok, przez, przez słuch.
Problem polega na tym, że tak naprawdę wszyscy popełniamy ten błąd. I ten błąd nazywa się za szybka ocena, bo reagujesz na to, co widzisz, na to, co teraz masz, a wiesz, że to jest twoja wcześniejsza kreacja. Kiedyś to jest kreacja twoich myśli. Więc to, co teraz doświadczasz, no to wykreowałaś parę dni temu, parę miesięcy temu, w zależności od tego, kiedy byłaś e, tak naprawdę w, w dostrojeniu, w tym alignment, z tym, co teraz właśnie doświadczasz. No i co? No i to za szybkie ocenianie utrzymuje cię cały czas w pozycji braku, prawda? E, czyli patrzysz na rzeczywistość, nie mam tego jeszcze, nie widzę tego, no więc nie mam tego, więc wysyłasz sygnał, mam tego brak. E, natomiast tutaj musisz zrobić cmyk, musisz szybciutko zmienić energetykę myśli i kiedy pojawia się myśl, nie, tego jeszcze nie ma, nie widzę tego, w tym samym momencie, pamiętaj, masz siedemnaście sekund na to, aby zmienić energetykę tej myśli. Możesz sobie pomyśleć, ale co ty mi tu chrzanisz? Moja wibracyjna rzeczywistość już istnieje, ja się tylko muszę dostroić. Przecież mam dowody na to, że to istnieje dookoła mnie. Kaśka tego doświadcza, ktoś tam z mojego doświadczenia tego doświadczył. Są ludzie, których obserwuję i tego doświadczają, więc no kwestia tego, że muszę po prostu się dostroić, nic więcej. Aby cała ta wiedza i cały, cały, no, żeby ta cała wiedza i to, co teraz mówię, miała sens, musisz spojrzeć na świat troszeczkę inaczej. Nie jako fizyczną manifestację, tylko jako na energię i wibrację, bo wszyscy jesteśmy wibracją. Ludzie, świat dookoła ciebie. I e, słuchajcie, przede wszystkim, kiedy myślicie o swoim pragnieniu, mm, zauważcie, czy nie, mm, nie stosujecie myśli kontr swojemu pragnieniu, czyli chcę tego, chcę mieć mnóstwo pieniędzy na koncie, ale chcę mieć fajny nowy samochód, ale chcę mieć nowego partnera, ale. To jest właśnie ta kontrmyśl. Jest silnym sygnałem twojego sprzeciwu przeciwko twojej manifestacji. To tak jakbyś, a Abraham Hicks porównuje to do pociągu. Lokomotywa ciągnąca pociąg w stronę pragnienia z jednej strony, czyli to jest twoje, twoje pragnienie i myśli, które mówią, że chcesz właśnie tego pragnienia. Natomiast do drugiej strony wagonu doczepiasz drugą lokomotywę i ta lokomotywa reprezentuje twoje myśli sprzeczne. Czyli ale.
Chciałabym mieć nowego partnera, ale jestem brzydka. Chciałabym mieć dużo pieniędzy na koncie, ale nie mam pracy. Więc to są, tak, to są te właśnie dwie lokomotywy, które działają przeciwko sobie. W efekcie ten jeden wagon, czy tam pociąg, nie rusza z miejsca. Myśl o pragnieniu i jednocześnie w jego wątpienie to właśnie konflikt energetyczny, który nie pozwala urzeczywistnić twojego marzenia. Więc co ty teraz robisz? Zamiast pchać, albo inaczej, zamiast do, do, doczepiać lokomotywę z drugiej strony pociągu, po prostu ty doczep kolejne myśli, które stworzą momentum do pierwszej lokomotywy, prawda? Więc świadomie pielęgnuj czyste myśli na temat tego, czego chcesz, bez przeciwnych impulsów. Skupiaj się na tym, czego, dlaczego chcesz to pragnienie, dlaczego ono jest dla ciebie ważne, dlaczego, dlaczego jesteś nim podekscytowana. Zadawaj sobie pytania, dlaczego cię cieszy chęć jego posiadania. Wtedy kolejne silniki, wtedy kolejne myśli zaczną ciągnąć w tą jedną stronę do twojego pragnienia. Jeśli energia twojego pragnienia będzie wystarczająco silna, a myśli nie będą sprzeczne, wtedy pojawia się to momentum tak zwane i wtedy zaczynają się twoje manifestacje. Pamiętajcie, że naszym błędem jest koncentrowanie się tylko i wyłącznie na, na manifestacji tej jednej, jedynej manifestacji, a tak naprawdę nie zauważamy wszystkiego innego, co tak naprawdę udaje nam się metodą małych kroków zamanifestować. Czyli tego, że ktoś cię potraktował dobrze, a pomyślałaś o tym wczoraj, a dzisiaj dostałaś tego dowód. Że co, dostałaś podwyżkę w pracy, a ty manifestujesz miliony na koncie, więc ta podwyżka przechodzi tak naprawdę bokiem i nie doceniasz jej, nie widzisz jej, a tak naprawdę to jest twoja manifestacja sprzed tygodnia. Więc te małe kroki pozwolą ci, jak je zauważysz, pozwolą ci na to, żeby po prostu uwierzyć w swoją siłę sprawczą, prawda? W to momentum. Żeby doczepiać te pozytywne myśli do tej jednej związanej z twoim pragnieniem. Gdy nie działa, powód jest zazwyczaj jeden. Po jednej stronie energia pragnienia, po drugiej energia wątpliwości. Wątpliwości pojawiają się głównie z jednego powodu, czyli po prostu przyzwyczajeni jesteśmy do patrzenia na to, co jest teraz, a nie myślimy o tym, co już wykreowaliśmy w naszej wibracyjnej rzeczywistości. My powinniśmy cały czas żyć tą rzeczywistością, nawet okłamywać siebie w dużym stopniu, po prostu utrzymywać się cały czas w tej naszej rzeczywistości, której chcemy doświadczać.
I co? Nie zadajemy pytań skąd, kiedy, jak to się stanie, skąd się to weźmie, kto to przyniesie. Nie masz wtedy na to gotowych odpowiedzi, prawda? Kiedy zadajesz sobie pytanie, dlaczego tego chcę, nie masz żadnego oporu. Najlepiej iść w ogólne, w ogólne odpowiedzi, bo będę szczęśliwa, bo będę mogła kupować prezenty ludziom, których kocham. Natomiast jeżeli zaczynasz zadawać sobie pytania pod tytułem, kiedy to przyjdzie, skąd się to weźmie, od razu odpowiedź nie wiem. Od razu odpowiedź, no chciałabym, żeby to już przyszło. Skąd się to weźmie? No nie wiem, no może mi to przyjedzie. I już zaczynasz się ograniczać, to już jest kontrola, to już budzi twój, twój opór. Już zaczynasz zamiast let it go, zamiast puścić swoje pragnienie i zdać się na wszechświat, ty zaczynasz już powodo- produkować scenariusz, jak się to zrealizuje. No niestety, to jest opór, który tak naprawdę stawia cię w kontrenergii do swojego pragnienia. Najlepszym rozwiązaniem jest pozostawanie przy ogólnym obrazie pragnienia i emocji, które ono po prostu wywołuje. Zrozum, że wszystko, co się pragnie, jest wynikiem twojej pracy energetycznej, nie fizycznej. To nie o działanie fizyczne tutaj chodzi, lecz o energię. Ty nie masz pracować ciężej, ty masz pracować lekko i przyjemnie, a przede wszystkim mądrze. Bo pracę, którą masz wykonać, to jest praca nad nastrojem, nad twoim nastawieniem, nad twoją postawą, nad twoimi emocjami. Pamiętaj, ty zawsze masz się czuć dobrze, bo gdy pojawi się twoje zwątpienie, zniechęcenie, przytłoczenie, no to fizyczne działanie tutaj nic nie da, bo tworzysz opór, który staje na drodze do twojej manifestacji. Zrelaksuj się, idź na spacer, posłuchaj swojej ulubionej muzyki, zrób to, co daje ci przyjemność, a tak naprawdę manifestacje zaczną się po prostu uwalniać. Ehm, trzeba poczuć tą wysoką wibrację, odzyskać dobre samopoczucie. Czasem oznacza to, że żeby nie myśleć o swoim pro- problemie tak bardzo, żeby postarać się przynajmniej o nim zapomnieć na dziś, jak um, Scarlett O'Hara z Przeminęło z wiatrem. Nie będę myśleć o tym dzisiaj, pomyślę o tym jutro i to był najlepszy, najle- to była najlepsza porada. To może być wbrew temu, co cię, co ci mówiono, co cię, czego cię uczono, że trzeba walczyć, że trzeba iść do przodu bez względu na wszystko. To może być właśnie wbrew temu, co do tej pory poznałaś. Natomiast Zapamiętaj jedną rzecz. Jeżeli walczysz z kimś bardzo intensywny albo z czymś, to tak naprawdę dokładasz kolejne wagony, kolejne silniki, kolejne lokomotywy, które zwiększają twój opór i zamiast zbliżać się do, do spełnienia, yy, oddalasz się od niego albo po prostu zostajesz w miejscu, a tego nie chcesz. Więc yy, słuchajcie, życzę Wam naprawdę samych radosnych chwil. Yy, patrzcie na świat oczami dziecka.